Dzień dobry, cześć i czołem. Ja jestem Delfin, to jest w kolejnym odcinku z... Tak, z raportów S C P, słuchajcie, wracamy w piątek, tym razem nie we wtorek? Nie we wtorek, więc hura, hip hip, wszyscy teraz brawa poproszę. No i dobra, mm, jakim S C P się dzisiaj, słuchajcie, zajmiemy? Będzie to S C P zero pięć osiem. Serce ciemności. No i co? Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Identyfikator podmiotu S C P zero pięć osiem. Klasa podmiotu Keter. Specjalne czynności przechowawcze. S C P zero pięć osiem przechowywany jest w komorze o wymiarach pięć metrów na pięć metrów na pięć metrów. Ściany przechowalni wykonane są ze wzmocnionej, żaroodpornej stali o grubości trzech metrów. Za nimi znajduje się dziesięć metrów żelbetu. S C P zero pięć osiem należy co trzy dni karmić żywą krową. Konserwację przeprowadza się co sześćdziesiąt minut w czasie, kiedy obiekt znajduje się w stanie uśpionym. Kiedy przedmiot znajduje się w stanie aktywnym, konserwację przeprowadza się co piętnaście minut. Pod żadnym pozorem nie wolno wypuścić podmiotu z jego przechowalni. Dźwięki wydawane przez obiekt muszą być nagrywane bez ustanku. Personel nie może słuchać dźwięków wydawanych przez obiekt dłużej niż trzydzieści minut. W razie ucieczki placówka zostanie uznana za uszkodzoną i w rezultacie zdetonowany zostanie ładunek jądrowy. Do tej pory S C P zero pięć osiem jest odpowiedzialny za śmierć przynajmniej stu czterdziestu dziewięciu członków personelu klasy D oraz czternastu agentów. Opis. S C P zero pięć osiem przypomina bydlęce serce z czterema stawonożnymi odnóżami wykorzystywanymi głównie do poruszania się oraz czterema mackami o zmiennej długości, które pokryte są ostrymi kolcami. Z tyłu, w miejscu gdzie w zwyczajnym organie znajdowałby się otwór górnej żyły głównej, obiekt posiada szpikulec. Macki S C P zero pięć osiem zostały wydłużone do długości trzy przecinek dwa metra z prędkością ponad trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę. S C P zero pięć osiem jest skrajnie wrogi i zrobi co w jego mocy, aby wyrządzić jak największe szkody otoczeniu. S C P zero pięć osiem okazał się wysoce odporny na urazy, wobec czego należy zachowywać daleko idącą ostrożność podczas zbliżania się do niego, nawet kiedy wydaje się nieprzytomny. S C P zero pięć osiem jest wysoce mobilny i zdolny do szybkiego poruszania się zarówno na powierzchniach poziomych, jak i pionowych. Nagrano poruszanie się obiektu z prędkością około dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę na krótkich przebiegach, podczas których pokrywał on dystans do dwustu metrów w czasie dwóch sekund. Obiekt używa swoich macek w celu zwiększenia nacisku i stabilności, a także do przyciągania się do innych powierzchni, będąc w bardzo szybkim ruchu. S C P zero pięć osiem mówi ludzkim głosem, jednakże nie zident-, nie zidentyfikowano metody produkcji dźwięku zgodnie z jego fizjologią. Przemawia on tonem i akcentem starszego Brytyjczyka, łagodnie spleniącego głębokim głosem. S C P zero pięć osiem mówi bez ustanku, nieważne w jakim znajduje się otoczeniu.
Nawet podczas atakowania głos i tempo mówienia nie zmieniają się. S C P zero pięć osiem nie sposób odnieść do wydarzeń, osób ani lokacji zewnętrznych, które można by połączyć z obiektem. Szczegóły w transkrypcie przesłuchania zero pięćdziesiąt osiem zero cztery. Notatki. S C P zero pięć osiem został po raz pierwszy znaleziony w ośrodku, kiedy wyszedł z usunięto. Podmiot był skrajnie wrogi i roztrzęsiony, zaatakował ośrodek, co zakończyło się śmiercią usunięto naukowców i agentów. Następnie S C P zero pięć osiem zaatakował leżące nieopodal miasteczko usunięto, co zakończyło się śmiercią przeszło obywateli i zniszczeniem siedemdziesięciu procent zabudowań. Analiza incydentu ujawniła, że większość zgonów powiązana została z ogniem i oparzeniami, co było rezultatem rozprzestrzeniania się płynu szpikulcowego S C P zero pięć osiem. Płyn ten uważa się też za środek, który wyrządził większość szkód strukturalnych. Usunięto przez S C P zero pięć osiem spowodowało jedynie osiem procent wszystkich zgonów, co rzeczowo odpowiada usunięto. S C P zero pięć osiem został zabezpieczony po zmiażdżeniu i pozbawieniu przytomności po tym, jak zwalił się na niego budynek. Podmiot został wtedy pozyskany i przetransportowany do usunięto przez agentów i zespoły M F O. Obiekt był przechowywany w usunięto przez trzy tygodnie, podczas których nie dokonywał prawie żadnych poruszeń. Było to wywołane urazami fizycznymi oraz nadęciem przez usunięto podczas pierwszego incydentu. W czasie ograniczonego w czasie ograniczono eksperymenty, a podmiot bez względu na jego osłabiony stan nadal traktowany był jako zagrożenie wysokiego poziomu. S C P zero pięć osiem uszkodził przechowalnię dnia roku podczas próby transferu obiektu do zabezpieczonego ośrodka. W rezultacie incydentu wiele osób zostało zabitych lub zranionych. S C P zero pięć osiem został pozbawiony przytomności przez agenta usunięto, który zdołał opanować obiekt podczas przejechania go czołgiem M jeden i przytrzymanie podmiotu pojazdem. S C P zero pięć osiem został następnie zabezpieczony i przetransportowany do zbrojnej biologicznej strefy przechowawczej czternaście. Transkrypt przesłuchania zero pięćdziesiąt osiem zero cztery. Śmiech o cudach, które żyły w sercach miłości i cichej opieki nad starszymi, o których wiem, że kiedyś byli całością. Jak się nazywasz?
Poszukuję objaśnień wszystkiego, o czym świętość powiedziała niemądrym. W snach o zimnym żarze skąpanym w promieniach słońca, które przecinają jezioro czarnej krwi i węży, które jesienią żrą chleb dzieci z jagnięcych drzew. Jak się nazywasz? Wieczne cierpienie niedolą jest ignoratów, którzy nigdy strudzeni poszukują głębi własnych serc, a wiedzą jedynie bogactwo biednego świata, cierpiącego ob obkładanie swoich własnych pleców srebrnymi ranami od noża i brutalną radością. Skąd pochodzisz? Koszmar jest snem bezimiennego próżniaka, który przechadza się po polu minowym oraz szczątkach i jeleni, i królów. To porąbane! Zasłona nocy to cienie wszystkich uczciwych mignięć, które porządkują gorycz noworodzonych plag. Natychmiastowe ciepło, tematyczne mleko w snach, kiedy jeszcze nic nie, nie było złe. Puść go! W sekundach słońca uderza tak, jak bębny we wszystkich sercach żrą uszy hałasu. O! Słowa brutalność, pożądania to jedyne zapewnienie o wartości życia, które kiedykolwiek będzie potrzebne. Koniec nagrania. No więc tak, słuchajcie, to było dość, mm, nie powiem, przerażające. Co możemy powiedzieć sobie o tej postaci? Jest to dziwne, to na pewno i jakieś nienormalne według mnie, ale to co innego. Mm. Wiemy, że jest to krowie serce z nogami pająka i jakimiś mackami, które wydziela jakąś ciecz, ale nie wiemy, co to jest. Jak to było ujęte, płyn szpikulcowy. A podczas przesłuchania gość gadał jakieś, nie wiem, bzz, gadki, jakby normalnie jakieś, nie wiem, księgę oczyszczenia z przed średniowiecza czytał. I obstawiam, że zabił jednego z pracowników klasy D podczas przesłuchania. Zawsze to coś. <laughs> No, skoro tam trafił, to widać mu się należało, tak? <laughs> No ale cóż. Za dużo o tym nie wiemy, według mnie przynajmniej. No więc co mogę wam jeszcze powiedzieć? Będzie na tyle w tym odcinku, więc łapkujcie, subskrybujcie. Ja się będę z wami żegnał. No i cześć!